Astronomiczna kwota dla synów nieżyjącego pilota F-16. Tak zareagowali Polacy. Śmierć polskiego pilota F-16 wstrząsnęła Polską. Maciej Krakowian zginął podczas przygotowań do Air Show. Uruchomiono zbiórkę dla jego synów. Niesamowite, jaka była reakcja Polaków. Nie żyje major Maciej Krakowian. Tragiczne wydarzenia w Radomiu poruszyły całą Polskę. W katastrofie zginął 35-letni major Maciej Slab Krakowian, pilot związany z polskim lotnictwem od 17 lat. Pełnił funkcję instruktora w 31 Bazie Lotnictwa Taktycznego w Poznaniu Krzesinach, a jednocześnie dowodził prestiżowym zespołem pokazowym F-16 Tiger Demo Team Poland. Jestem na miejscu tragedii. W katastrofie samolotu F-16 zginął pilot Wojska Polskiego, oficer, który zawsze służył ojczyźnie z oddaniem i wielką odwagą. Składam hołd jego pamięci. Rodzinie i bliskim składam najgłębsze wyrazy współczucia. To wielka strata dla sił powietrznych i całego Wojska Polskiego, napisał w dniu tragedii Władysław Kosiniak-Kamysz. W sieci opublikowano filmy i fotografie z miejsca tragedii, przedstawiające zniszczony pas startowy i ukazujące dramatyzm całej sytuacji. Odwołano pokazy Air Show. W następstwie tragedii organizatorzy podjęli decyzję o odwołaniu międzynarodowych pokazów lotniczych Air Show 2025, które miały się odbyć pod koniec sierpnia i przyciągnąć tysiące widzów z Polski i zagranicy. Szanowni Państwo, w związku z odwołaniem międzynarodowych pokazów lotniczych Air Show Radom 2025, informujemy, że zwrot środków za zakupione bilety nastąpi w ciągu 14 dni kalendarzowych od dnia odwołania wydarzenia. Zwroty będą realizowane zgodnie z kolejnością zakupu biletów oraz za pomocą tej samej metody płatności, którą dokonano zakupu. Biuro Organizacyjne Air Show Radom 2025. Specjaliści zwracają uwagę, że major Krakowian był wyjątkowo doświadczonym pilotem.
W swoim dorobku miał ponad 1400 godzin nalotu, z czego około 1200 w F-16, co stawiało go w gronie najbardziej wprawionych polskich lotników. Na takich pokazach latają najlepsi. Przygotowanie do pokazów, próby lotów zaczynają się dużo wcześniej. To kilka dni treningów na terenie. Gdy na szybko oglądałem filmy z tego, co się stało w Radomiu, bardzo przypominają katastrofę przed pokazami w Gdyni, powiedział Robert Zawada, pilot i znajomy zmarłego. Postanowiono ruszyć ze wsparciem dla rodziny zmarłego pilota. Zachowanie Polaków wzrusza do łez. Zbiórka dla synów zmarłego pilota rośnie w siłę. Żaden majątek nie jest w stanie wynagrodzić czteroletnim bliźniakom utraty ojca. Oprócz dzieci zostawił również żonę, Magdalenę. Wkrótce po tej tragedii rozpoczęto zbiórkę pieniędzy, które mają wspomóc rodzinę. Do 31 sierpnia, godziny 16:07, udało się zgromadzić 1 764 944 zł, a wsparcia udzieliło prawie 30 tysięcy darczyńców. Major Krakowian był doświadczonym pilotem myśliwców, instruktorem pilotem 31 Bazy Lotnictwa Taktycznego w Poznaniu Krzesinach oraz członkiem elitarnego zespołu Tiger Demo Team, który, jak sam mówił, od dekady z dumą reprezentuje Polskę na niebie Europy. Ci, którzy go znali, nazywają go dumą polskich sił powietrznych oraz asem lotnictwa. Był też oddanym mężem żony Magdaleny i kochającym ojcem czteroletnich bliźniaków, Olka i Mikołajka, czytamy w opisie zbiórki. Zaznaczono również, że odejście Macieja stanowi dotkliwą stratę nie tylko dla Wojska Polskiego, ale i całej społeczności lotniczej. To przede wszystkim tragedia jego rodziny, rozpacz żony i dzieci, którzy w jednej sekundzie stracili cały świat, ukochanego męża i tatusia, zaznaczono. Podkreślono również, że całość zebranych funduszy zostanie przeznaczona na pomoc dla synów majora. Prosimy Was o pomoc dla dwóch małych chłopców, którzy będą musieli dorastać bez taty. Każdy gest wsparcia to hołd dla odwagi i poświęcenia Macieja, to uhonorowanie jego pamięci i służby. To cegiełka, budując przyszłość jego dzieci, by dorastały w poczuciu bezpieczeństwa i wsparcia, którego ich tata zawsze dla nich pragnął, podsumowano.